To jest z wczoraj wydrukowana ze stacji Poznań Główny, jak wygląda no, rozkład połączeń. Proszę. To są pociągi poznańskie. Prawie połowa pociągiem to są pociągi, które są opóźnione. Dzisiaj jak spojrzymy sobie na rozkład jazdy pociągów, to też widać, że już kilka połączeń, jest dopiero 12, już kilka połączeń jest opóźnionych. To jest kwestia zarządzania, to jest kwestia logistyki, to jest kwestia koordynacji. To wszystko, jeśli chodzi o zarządzanie przez Prawo i Sprawiedliwość, zawodzi. A wystarczyłoby na takich liniach, jakim jest Poznań, Warszawa, Poznań, Berlin, Kraków, Warszawa, Gdańsk, Warszawa, Szczecin, Warszawa, dopuścić konkurencję, dopuścić firmy, które chcą przewozić pasażerów i z całą pewnością, i na to są wyliczenia, udałoby się wprowadzić połączenia z Poznania do Warszawy mniej więcej co około pół godziny, które nie musiałyby być w żaden sposób dotowane, które pozwoliłyby na przeniesienie środków, które są dzisiaj przez to, że te linie są kompletnie zdezorganizowane i wymagają dotacji, na inne miejsca. Ludzie będą jeździć pociągami, kiedy połączenia będą wygodne, będą dobrze skoordynowane, dobrze skomunikowane, a przede wszystkim będą tanie. Dzisiaj połączenia, oprócz tego, że się spóźniają, że jest ich niewiele, są po prostu za drogie i to sprawia, że coraz mniej ludzi korzysta z kolei i staje się ona coraz bardziej nierentowna i coraz bardziej zadłużona. Dlatego w tej sprawie po raz kolejny piszemy interwencję do prezesa zarządu spółki Polskie Linie Kolejowe, a także składamy interpelację do ministra Adamczyka z żądaniem wyjaśnienia tego, kiedy skończą się remonty, czy skończą się jakieś utrudnienia na linii Poznań-Warszawa, kiedy zostanie wprowadzona normalna siatka połączeń, która będzie wygodna dla pasażerów.